Wow, wow, wow. Tego typu. Wow, wow, wow. Nie wiem, czy wejdę dobrze w beat tego typu. Dzisiaj się Wszystkich Świętych tego typu. Każdy był na cmentarzach, czy nie, tego typu. Oto jest pytanie. Ja tu idę po bicie tego typu. Wszystkich Świętych, zaduszki jutro będą tego typu. Wow, wow. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Właśnie, kto był dzisiaj na cmentarzach tego typu, znicze zapalić, czyli światełko, jak się mówi, tego typu. Wow, wow. Właśnie, to jest właśnie to, tego typu. Właśnie, widzicie, tu trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Tu Wszystkich Świętych tego typu, jutro są zaduszki. Kto idzie jutro na zaduszki tego typu? Wow, wow, wow. Właśnie, trzeba tutaj dać szacun zmarłych ludzi, którzy zmarli, tego typu. Szacunek to jest bardzo ważna rzecz, tego typu. Właśnie, tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Właśnie, to jest taka rzecz tego typu. I każdy obchodzi co roku Wszystkich Świętych tego typu. Ja wiem, że są ludzie, którzy tego nie wierzą, ale wokół nas gdzieś tam się kręci duch zmarłych tego typu. Wow, wow, wow.
Dziękuję za piątkę. Łowa.